Sportowo, nieważne. Wyniki były bardzo przejrzyste. Żeby być mistrzem Europy, trzeba mieć 198 cm wzrostu i 98 kg wagi. Fajnie, że to wiemy, nikt to prawie nie wnosi, bo próba jest za mała, bo jest to tylko statystyka, ale ważniejsze było, że trzeba mieć 25,5 roku. Średnio 25,5 roku. I to jest okres olimpizmu. To do jasnej cholery, czemu my robimy olimpizm, wyścig szczurów i Mistrzostwa Świata w kategorii do U13? Kiedy dziecko, a to już zadałem pytanie, ma zupełnie inne potrzeby. I to pokazuje, jak nasze potrzeby skostniałe, zatwardziałe, schematyczne osób dorosłych niszczą kolejne pokolenia. Sorry za takie mocne słowa, że niszczą, ale to najlepiej obrazuje sytuację. Co się dzieje później? W wieku 34-42 lata. 34-42 lata. Jest zejście. Zejście z obciążeń i tak dalej. Czyli ten były zawodnik, ten olimpijczyk realizuje się w układzie przekazywania swoich doświadczeń, wsparcia. Można powiedzieć, że nie jest już pierwszoplanowym zawodnikiem, gdzieś tam bardziej wspiera, ale jest przy tych zawodnikach i może nieść czyn na rzecz tego młodszego pokolenia. Kolejne 42 lata do 60 to jest edukator. Edukator to jest osoba, która, można powiedzieć, przeszła w dyscyplinie już tak wiele lat, że dalej ma być kreatywna, dalej ma być otwarta, dalej ma mieć, ale na pewno ma zbiór doświadczeń, świadomości i opinii. Specjalnie powiem, że jeszcze opinii na pewne tematy. I ostatni proces po 60 to jest mentoring. I mentoring to jest niesamowita rzecz. Część z nas, która już jest w systemie od jakiegoś czasu, uważa zgodnie, że profesor Tadeusz Huciński był naszym mentorem. Był naszym mentorem bez względu na to, jakim był człowiekiem, a bez wątpienia był dobrym i trudnym. Jego profil psychologiczny to surowy ojciec, który bardzo mocno przekazywał to, co miał do przekazania, ale opiekował się, wspierał, dawał stałość, solidność i bezpieczeństwo. On już nie dawał opinii. Jego doświadczenie 390 meczy przy hymnie, 1800 w reprezentacji, 30 lat z babami w sportach i tak dalej, dawało coś takiego jak faktotwórczość. Profesor przewidział tak wiele rzeczy. Krok zerowy w 98 roku. Sam pamiętam, jak Karol Miecznikowski z Pakmetu z pierwszej ligi przyszedł i mówi: ty, gość przyszedł do nas i pokazuje tak, łapie na centrze, robi jakiś manewr, pivotuje, pivotuje i robi jeszcze dwa kroki. I wszyscy się po głowie pukali. Wszyscy się po głowie pukali, bo to było traktowane na wiarę, a nie na wiedzę. I za chwilę przejdę do tego, czym jest wiedza, a czym jest wiara i dlaczego warto być pierwszym. Także faktotwórczy, czyli coś, co powiedział, Moje pierwsze doświadczenia z profesorem, pozwolę sobie na taką prywatę, było tym, że Tomek po całej ścieżce młodzieżowej, zdobytych finałach Mistrzostw Polski, półfinałach, finałach, medalach, druga liga, pierwsza liga, ekstraklasa z powrotem w dół i 10 lat w pracy z młodzieżą, okazało się, słuchajcie, że nie umie nic. I on mi to dokładnie potrafił pokazać, że Tomek, ty po tych wszystkich urlepach, nie urlepach, kuźwa nie wiesz nic. Trzeba było szklankę wylać i nabierać, i nabierać od nowa. I tego wam wszystkim życzę, bo to jest już, to jest jeszcze ciekawy wątek. Wiecie, że jestem niezatrudnialny? Jestem niezatrudnialny. Czyli sytuacja, kiedy bym był w jakiejś organizacji i pracował wedle utartych schematów, które sam nie buduję, byłoby dla mnie tak trudne, że nie udźwignąłbym tego. Osoba niezatrudnialna to osoba samorealizująca, autonomiczna w swoich działaniach, która kształtuje rzeczywistość na swoje marzenia, spełnienie i tak dalej. Co się dzieje z takimi osobami? Albo tworzą wyjątkowe rzeczy, albo znajdują osoby, które też takie osoby, które też to robią. Czyli my tu jesteśmy nie z przypadku. To jest pierwszy krok dla niektórych, a dla niektórych już o wiele dalej, że zaczyna iść nowe i silne i to zobaczycie nawet dzisiaj w układzie przede wszystkim procesu treningowego. Cały taki system musi zostać otoczony dookoła sportu. Dookoła sportu, czyli mi osobiście marzy się szkoła, w której liceum, w której dziecko, młody zawodnik, zawodniczka w ciągu, o szkole to byśmy mogli też dużo, dużo jakby osobno opowiadać, w której pełni staż w danych obszarach klubu. Oczywiście cieszę się, bo 2 lata doświadczam w piłce nożnej już jakby na co dzień, a i dookoła niej też bardzo dużo. I w koszykówce jest tak, że robimy wszystko. A działy w klubie to jest to. My mamy ile, Justyna, departamentów? Z 17. Wiecie, kiedy będę pracował w klubie koszykarskim? Kiedy przyjdę i powiem tak. Dzisiaj powinny być 3 departamenty, za rok 5, 7, aż dojdziemy do 17. Bo wiem, że 17 departamentów odpowiednich, już nie będę ich wymieniał i tak dalej, wyślę wam wszystkie notatki, to będzie się równało Euroliga. Mnie już nie interesuje żaden półśrodek. Ja już bym tu nie trenował z różnych względów. Albo bym zbudował, albo bym przebudował to tak, żeby było można. To myślenie znowu wykraczające poza schemat. Ale wracam do sedna. Marzy mi się, że dzieciak pełni staż tygodniowy w każdym departamencie tydzień czasu w czwartej klasie, w pierwszej klasie liceum. W drugiej klasie liceum wybiera sobie 5 po miesiąc. Jest 4 godziny dziennie w szkole, 2 godziny jest treningu i 4 godziny jest na stażu. To u księgowej, to u scoutingu, to u dyrektora akademii, to u sędziego, to tam, to tam i tak dalej. W kolejnym roku wybiera sobie 3 Po 2 miesiące i można powiedzieć, że jest kompetentny do pracy. Wrócę tu na chwilę. Okres 17-24, a tak naprawdę on już jest taki wrażliwy, jest między 15 a 17. Powiem też mocne słowa. Trenerzy kłamią. Trenerzy sektora młodzieżowego bardzo mocno kłamią po to, żeby utrzymać siebie, czyli utrzymać swoje zespoły, żeby utrzymać swoje zyski. Co mam na myśli? 15-latek, który już nie jest w stanie grać na poziomie Mistrzostw Polski albo w ogóle w zespole odstaje, cały czas jest oszukiwany, że dostaniesz szansę.